Witam w kolejnym odcinku. Często zdarza się, że musimy wygenerować nowe hasło, ale sami nie mamy pomysłu, jak ono powinno wyglądać. Lub też na przykład mamy hasło, ale nie jesteśmy pewni, czy jest ono wystarczająco silne. I tu z pomocą przychodzi nam pewne narzędzie, które wbudowane jest w system O S X. Do tego narzędzia możemy dostać się na wiele sposobów. Ja pokażę jeden ze sposobów. Przejdźmy zatem do menu Findera, wybierzmy Idź i wybierzmy ostatnią pozycję na liście, narzędzia, i uruchommy teraz pęk kluczy. Teraz, kiedy ten program jest uruchomiony, przejdźmy do menu Plik i wybierzmy nowe hasło lub użyjmy skrótu Command N. I widzimy asystent hasła. W tym polu możemy wprowadzać własne hasło. Wcześniej jednak zaznaczmy pokaż co wpisuję i zacznijmy wprowadzać własne hasło, aby zobaczyć, czy jest ono wystarczająco silne. Według asystenta to hasło jest doskonałe, ale myślę, że możemy utworzyć jeszcze silniejsze hasło, kiedy przejdziemy do asystenta hasła. Widzimy nowe okno. Mamy tutaj następujące opcje. Własne, to przed chwilą widzieliśmy, wprowadzamy własne hasło. Kolejne to łatwe do zapamiętania. Tutaj możemy określić długość tego, tego hasła. Następne to litery i cyfry. Później tylko cyfry. Losowe. Losowe zawiera, zawiera właściwie wszystkie dostępne symbole. I ostatnie, i ostatnie to hasło zgodne z pewnym algorytmem, który tutaj widzimy. Kiedy już wygenerujemy silne hasło, możemy zamknąć asystenta. Widzimy, że jest to najsilniejsze hasło. Możemy później skopiować i wykorzystać w innym programie lub w jakimś formularzu. To wszystko w tym krótkim odcinku. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.